Siema widzowie, dzisiaj będziemy grać w Fortnite'a, jestem już w grze i co 5 kili będę wam pokazywał w sensie coś. Na razie setup wam nie pokazuję, będę wam tak, pokażę wam tak ustawienia, mój setup, programy, czyli na przykład SteelSeries dzieci i będę wam ogólnie pokazywał jeszcze do myszki, jak wszystko mam, jakie mam DPI i ustawienia w Fortnite. Ale teraz już zapraszam do oglądania, bo już zaczęliśmy grę. Pyk. Widzimy się, jak już zrobię pierwszego killa. Mam tu typka na miejscówce. Full cracked. Pyk. Dedasz. Pierwszy kill. GG's. O, tam drugi. Pyk, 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 pyk. Jak chcecie mieć takiego aima, wpisujcie kod SETTY w sklepie Fortnite. Jup. Te maski są mega OP, jeśli ktoś nie wie. Fortnite wprowadził nowy sezon. Usunęli robaki. Teraz z sejfu już nie ma medalionów. I na rankedach, i na turniejach. Turnieje są rzadziej. No jak coś, to jutro jest turniej o przedwczesny dostęp do mapy na rekreatywacji, więc jeśli ktoś chce, no to możecie sobie zagrać. Spróbujcie swoich sił w tym turnieju. Ja też będę grał z moim duo, bo to jest turniej duo. No i to tyle w sumie. Widzimy się, jak będzie się coś więcej działo. O, mam następnego typka. Lokacja obok. Pyk, krakt. No i pikaksik. Chodź tu. Pikaksik leży. Let's go. A, jeszcze dodali rameny. Taka zupka. Tak jak widzicie, możesz się sobie tak zjeść. Ta miejscówka się prawie nie zmieniła. No i widzimy się na następnym fajcie. Dobra. Następnego fajta. Dat, third party. Ło, następny dat. No. 5 kilków. Pozwólcie sobie, że jeszcze zabiję tego typka. O, może jednego nie zabiję. Dobra, ucieczka. Taktyk ucieczka. Pyk. Uciekamy. Pyk. Uciekamy.
Pyk. Uciekamy. Pyk. Ucieczka, ucieczka. Lagi, lagi, lagi. Ucieczka, ucieczka.
Dzięki.
O, tu następny fight.
Widziałaś ten jacht?
Jeden dead. O, o.
Ładnie. Ładna kiecka. Ładni są. Przebrany wezmę rolę twą na siebie.
Typek mega ucieka.
Dziękuję. Co pijecie? Co się pije na próbach? Trzy szkockie, a dla pani szampana.
A, więc dalej taki meczek.
Że nie służy ci mocny alkohol?
Battle Royale.
Siedzenia wciąż nim trącą, a mnie wciąż głupio. To była fajna noc.
To już wiemy, co ten typ miał.
Max!
Typ to miał.
Kapitan pozwolił posterować. Idę. Powoli mam szpilki. My to mamy fart. Pływamy sobie
Często sobie takie loot biorę też.
A ty, maluchu, jesteś królową balu.
A nie trzeba tego typka zabić. Poczekajcie.
Czy to Tasmania?
Dobra, teraz wam pokażę mój setup. Tutaj tak. Apex Pro Mini Wireless SteelSeries. Kolorki czerwone, jak tu widać, czerwone kolorki. Myszka też SteelSeries.
Niczym nasz syn. Może
Wireless. No, przechodzimy do dalszego filmu, bo tam bardzo tutaj typki się nawalają, wiecie. Tutaj typek furę zostawił. Troszkę dziwnie, wiecie. Przerotuję do tego krzaka. Wiedziałem. Wiedziałem. Ty co? Nie, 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 nie. Ty, ej, ej, ej. Shit on.
A u ciebie?
No.
GG.
Umiesz? Ja prowadzę.
Zobacz. No, to wam pokażę po prostu już ustawienia. Nie chcę mi się grać następnej gry, bo już gram chyba 20 i nie mogę wam tego pokazać. No, zaczynamy tak. Dźwięk. Taki mam dźwięk. Wszystko widzicie. To język polski. Czułość. Taka czułość. No, możecie sobie zatrzymać, kiedy chcecie. Ja to pewnie jutro już wstawię na YouTube. Dajcie znać, jak wam pójdzie na turnieju. No i czego w ogóle będziecie grać. No i elo.